Hej wszystkim, ja jestem blackzebra, to jest nowa seria, to będzie seria z gry Escape Simulator. Ja jestem bardzo podekscytowana, ponieważ bardzo, bardzo lubię escape roomy w rzeczywistości, w realu, przez nie przechodzić, rozwiązywać łamigłówki, dopasowywać, szukać wskazówek i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie pozwoliłam już tutaj przejść tutorial, żeby zobaczyć, o co w tej grze chodzi. Możemy też sobie skustomizować postać, oczywiście dopasować strój, można dopasować automatycznie do pokoju, w jakim się będziemy znajdować. Możemy też być duchem, ja duchem nie chcę być, ale zostawiam automatyczne dopasowanie. I proszę bardzo, tutorial. Pokażę Wam co i jak, o co w tej grze chodzi. Pominę ten wstęp typu właśnie sterowanie i przejdziemy od razu do pokoju, także widzimy się już za chwilę. No i okej, jesteśmy w naszym pierwszym pokoju do ucieczki, z którego musimy się wydostać i uciec. I co tu jest istotne? Tutaj musimy znaleźć właśnie tokeny, 8 tokenów. Ja ten tutorial przechodziłam z 3 razy, żeby znaleźć te wszystkie tokeny, bo oczywiście za drugim razem zapomniałam, ile już ich zebrałam. A co jest ten ziemniak? Dlatego, że się pokazuje w lewym górnym rogu ekranu, że ten token już został znaleziony. Także tak, tutaj te plakaciki malutkie, to wam od razu powiem, że to są nasze takie wskazówki dotyczące poruszania się, że możemy tutaj sobie przypinać jakieś rzeczy, że możemy szybciej się poruszać, że możemy tutaj lewym altem wywołać sobie podpowiedź, wskazówkę. No i co robimy? Musimy tutaj po prostu z pokoju się wydostać. Jeżeli ktoś przechodził escape roomy, no to już będzie wiedział, z czym to się je i jak to działa. Także otwieramy wszystko, sprawdzamy wszystko, przeszukujemy i szukamy wszędzie wskazówek. Oglądamy wszystko z każdej strony właśnie po to, żeby szukać tych tokenów. I tu od razu, albo nie, za chwilę wam to powiem. Ja to wszystko sobie zbieram, bo no sobie co, nie będę palić głupa, bo ja już wiem, gdzie są tokeny. I oto, proszę Państwa, pierwszy token. Ciężarówka. Kładziemy ją na parku, na parkingu, ona musi zaparkować i przyjeżdża nam z tokenem. A dlaczego go nie widać? A bo ja już go zebrałam. Jest tak, tak słabo widoczny, że szok. To mi zajęło najwięcej czasu, chociaż nie, był jeden token, którego jeszcze dłużej szukam, ale to za chwilę. No i co? Wszystko zbieramy i przeszukujemy. Tu mamy takie różne rzeczy, to jest naprawdę dziwne. Próbowałam to otworzyć na wszelkie sposoby. Od razu wam powiem, nie da się. Dobra, biorę sobie tutaj klatkę, bo w klatce, nie wiem czemu ciągle ją stawiam na łóżko, tak robiłam na początku i teraz mi tak zostało. Naciskam spację, żeby sobie tutaj to przybliżyć i kolejny token. Dobra, co tu jeszcze w tym pokoiku? Musimy na pewno zebrać wszystkie puzzle do tej układanki. Włączamy lampę, tak. I mamy tutaj kod do szafy. No, trochę to może będzie takie raczej jak to przejść i tak dalej. No ale co będę ukrywać? No przed chwilą przeszłam ten tutorial, więc wszystko wiem. Kolejny token jest tutaj, proszę Państwa, tu. Bierzemy tą magiczną zabawkę, wkładamy klocek na miejsce, czyli tutaj na górę i proszę bardzo, tu był token. I mamy też kolejny puzzle do naszej układanki.
Dobrze, co dalej? Przeszukajmy sobie tutaj szuflady. Mamy kolejną wskazówkę do naszej kolekcji, proszę bardzo, cyk. Klocka możemy sobie, nie wiem, uporządkować jak lubicie. Ja budowałam z nich wieżę w kilku różnych miejscach, nic to nie dało, strata czasu, <laughs> więc nawet tych dwóch już nie wyciągam. Mamy też mysz i ta mysz jest bardzo istotna, ponieważ tutaj też był ukryty token. Ma go na uchu, miała, teraz już nie ma, bo jej go zabrałam. Co my tu dalej mamy? Tutaj mamy poduszeczkę do odsłonięcia i kolejny puzzle. Ja teraz to tak cwaniakuję, ale jak przejdę do pierwszej misji, to już nie będę taka cwana. Tutaj jestem cwana, bo po prostu już to sprawdziłam. Tutaj mamy taki easter egg, pocztówka od gorącego miejsca. Myślałam, że ktoś jest na wakacjach, czytając odwrót, ale nie. A może tak, najpierw tutaj. Drogi siostrzeńce, spędzam miło czas na wakacjach, jest trochę gorąco, ale my host, tego nie rozumiem. Przyznaję szczerze, nie wiem, o co znaczy my host, ale jest fantastycznie. Drinki są również pyszne. Powiedz cześć, przywitaj się, powiedz cześć mamie i tacie. Twój wujek Marty, ulica Władka Maceka 5, Sambor, Croatia, czyli Chorwacja. I proszę bardzo, gdzie on jest? W gorącym miejscu? W wulkanie. Tak to przynajmniej wygląda. Dobra, kartkę odkładam. Z kwiatkiem nic nie można zrobić, z globusem no też nic, ale no. I teraz tak, jest takie trofeum, które można odblokować. Mamy tutaj już w ekwipunku 7 przedmiotów i teraz naciskając szybko Q jedno po drugim, wypuścimy 5 rzeczy i powinno wpaść trofeum, bo upuściłam w ciągu 5 sekund 5 przedmiotów. Jest też inne fajne trofeum do zdobycia, a mianowicie wywalić piłkę przez okno, tylko no gdzieś mi ta piłka zwiała. Dobra, przyciskam lewy przycisk myszy, celuję i strzał. No i piłka wróci do nas, a trofeum wpadnie, a nawet wpadną dwa, bo wyrzucić piłkę przez okno trzeba było oraz wyrzucić cokolwiek przez okno. No, na odcinku, jak sobie sama grałam, to wyszło to spontanicznie, a tutaj już nie jest tak śmiesznie. Dobra, co tu jeszcze? Aha, kolejny token. Złaź tutaj, piłko z szafy. Zrzucamy piłkę, bierzemy piłkę i jak widzicie już taki tutaj biały prześwit, nie wiem jak to powiedzieć. W każdym razie na piłce też jest token, tylko ona nie chce teraz nam się obrócić. I jak ją tak tutaj obkręcamy, to nie wiem, czy ona też była widoczna. Chyba tak. Ale ja teraz i tak tego tokena muszę stąd jakoś zabrać. Tylko nie wiem jak. Chociaż nie muszę, bo już mam zebrane. Ale no, trzeba się trochę namęczyć. Chociaż może nie trzeba, może wystarczy ją właśnie z tej perspektywy zdjąć. Ja już nie pamiętam, mi się wydaje, że ja podniosłam tokena, jak ona leżała na ziemi. Może ja ją tak upuszczę i ona się obróci ładnie. No chyba nie chcę współpracować. No nic, trudno, ale tam jest token jak coś. Tutaj mamy taką Taką naszą instrukcję, przydatne rzeczy, czyli kluczek, pojemniki, wskazówki, śmietnik. Do śmietnika wyrzucamy to, co nam niepotrzebne, czego już na pewno nie użyjemy i czego nie chcemy tutaj, żeby nam na przykład bałaganiło, czyli ta piłka z tokenem, który nie chce mi się zdjąć. No niestety. Tutaj mamy taki przycisk, możemy zawsze poprosić o wskazówkę, to samo jest pod lewym altem. Dobra, ja tutaj działam dalej. Co ja tu jeszcze miałam zrobić? Brakuje mi dosłownie jednego puzelka i chodzi o tą skrzynkę. I powiem Wam, tu też chwilkę mi zajęło zastanowienie się, o co chodzi. Mianowicie najpierw układałam te pojazdy na różnych tutaj cyferkach, próbując dopasować się, że może straż pożarna musi być gdzieś tutaj przy remizie, tu jakaś może karetka pogotowia będzie. Nie, nic z tego. Tu jest rozwiązanie. Policja do szpitala i myślę sobie, no dobra, mam tutaj policję, mam tutaj szpital i o co kaman? Chodzi o to, że chodzi o drogę, którą trzeba przebyć do szpitala i to kieruje nas przez 5, 6, omijamy rondo, znaczy omijamy, przejeżdżamy przez rondo, 3 i 4, czyli 5, 6, 3, 4 i to będzie nasz kod. Dobra, 6, 3 i 4. No i skrzynka otwarta, muzyczka się załącza. To autko też próbowałam, ale już nic z tego nie wyszło. I kluczyk. No i... A, bym zapomniała. Tu jest jeszcze jeden token. Przy tablicy korkowej. Tutaj był, o proszę bardzo. I jeszcze jeden był tutaj. Już bym zapomniała o tych tokenach wszystkich, żeby wam pokazać. No, ja to jestem wariat, dobra. Tutaj był. Tutaj jest skitrany, taki o, ledwo widoczny. Ale pojawia się zębatka i można go znaleźć. I ostatni token, który po prostu myślałam, że wyrwę sobie wszystkie włosy z głowy i nawet chciałam już zerknąć na YouTube, może ktoś inny tam coś ten tego nagrał, pokazał, ale nie. I zaczęłam właśnie wyrzucać te rzeczy do śmietnika, żeby zobaczyć, a co się stanie, jak ja to wszystko po prostu do śmietnika wywalę. Czy mi coś z tego śmietnika wypłynie? Nic mi nie wypłynęło, ale o Boże, teraz to już w ogóle tego tokena nie byłoby widać. On był tutaj. To tak ledwo, ledwo widoczne, ale o, jak najadę tutaj centralnie w to miejsce, pojawi się zębatka. Tu był kolejny token do znalezienia. No ale chyba jeszcze jeden gdzieś mi został, bo wydaje mi się, że jest info, że tylko znalazłam już ten token wcześniej, a nie, że znalazłam wszystkie. No to teraz mam zagwozdkę, o którym zapomniałam, którego zapomniałam wam pokazać. Oj, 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 będzie problem, ale zaraz poszukam. Coś tu naklikałam, nie wiem, wydaje mi się, że to jednak były już wszystkie. Także no, ja opuszczam pokój i przechodzę do pierwszej planszy. Także tak, do zobaczenia za chwilę. Aha, nie wziąłem klucza. <laughs> Pim. Juhu! Tak, 8 na 8, ale nie wiem, czy mi to nie pokazuje mojego poprzedniego wyniku. Jeżeli, naprawdę was przepraszam, jeżeli nie pokazałam wszystkich tokenów. Zaraz sprawdzę filmik i to wszystko policzę. Pa!